Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja jestem Natalia i jeśli jesteście na moim kanale jakimś trafem po raz pierwszy, to oczywiście serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście kliknęli subskrybuj i zostali ze mną na dłużej, a ja Was, moi drodzy, witam gorąco w ostatnim filmie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Było mi bardzo miło, że chcieliście oglądać mnie na kanale, że chcieliście słuchać tego, co mam do powiedzenia, chociaż pewnie treści czasami były dość długie, ale bardzo wam, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, za każdego jednego suba. Jeśli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, a ogląda filmy, to bardzo zachęcam do tego, żebyście kliknęli oczywiście subskrybuj. A dzisiaj, moi drodzy, w ramach takiego ostatniego filmiku w ciągu roku, e, zrobimy sobie takie Q and A na podstawie pytań, które zadawaliście na moim Instagramie, gdzie swoją drogą bardzo serdecznie Was zapraszam. A więc biorę telefon do ręki i startujemy z pytaniami. Pytania są różne, z różnych, z różnych kategorii, więc od razu Wam powiem, że będzie, że każdy dowie się może czegoś ciekawego. Będą tematy takie stricte związane właśnie z ciążą, będą tematy stricte związane z treningiem, ze mną, ze mną i z Remem i tak dalej. A więc, moi drodzy, zapraszam Was do tego, żebyście sobie zaparzyli kawę, zrobili herbatę, czy jakieś dobre jedzonko i zabieram się za odpowiadanie na Wasze pytania, które najczęściej się pojawiały, też takie, które były najciekawsze i takie, na które nie odpowiedziałam w żadnych, w żadnym z ostatnich Q and A, ale mam je zapisane, więc wszystkie te osoby, które gdzieś tam uważały, że ich pytanie pominęłam, mogą się właśnie tutaj zdziwić, bo te pytania właśnie były przyszykowane do tego Q and A. Ćwiczę z ciężarem, czuję, że mam siłę, ale nie widzę efektu. Cardio, bo omijam je szerokim łukiem. Jeśli chodzi o trening siłowy, to trening siłowy spala stosunkowo mało kilokalorii, więc jeśli Waszym celem jest redukcja i yy, liczycie kilokalorie i po prostu jesteście cały czas na tym, takim samym pułapie kilokalorii i ta waga nie spada, to ja bym albo ucięła kilokalorie, jeśli jest w ogóle jeszcze z czego, zdecydowanie dodałabym więcej aktywności fizycznej, takiej właśnie spontanicznej, aerobów, cardio i tak dalej, ponieważ to przepala zdecydowanie więcej kilokalorii niż trening siłowy. Trening siłowy to przy dobrych wiatrach, jak spalicie dwieście trzysta kilokalorii, to jest naprawdę bardzo, <laughs> bardzo, bardzo dobry wynik. E, natomiast, y, no, taki trening aerobowy, trening cardio, czy właśnie, y, N I T, czyli właśnie spontaniczna aktywność fizyczna niezwiązana z treningiem, to pozwala przepalać nam w ciągu dnia zdecydowanie więcej kilokalorii właśnie niż trening siłowy, więc jeśli nie widzisz efektów, to prawdopodobnie właśnie z tego tytułu, że, y, tych kilokalorii jest za dużo i nie masz deficytu. Jeśli nie masz deficytu, to możesz go wytworzyć albo ucinając kilokalorie, albo dodając więcej takiej aktywności, e, fizycznej właśnie w postaci cardio, aerobów czy większego N I T-u. Kolejne pytanie. Czy powiększałaś ostatnio usta? E, ja usta powiększałam gdzieś z dwa lata temu, jak nie więcej, ostatni raz. Natomiast to, że one teraz wyglądają trochę większe, jest to spowodowane właśnie aparatem, bo aparat jakby jest na tym zębie, więc jeszcze bardziej wypycha te, y, usta, y, do przodu, więc dlatego one się wydają teraz pełniejsze. Pewnie jak ściągnę aparat, to również <laughs> będzie różnica w drugą stronę. Natomiast, y, tak jak widzieliście na moim Instagramie, jak wrzucałam Wam ten filmik z moim makijażem, to właśnie ten, y, kształt ust ja też po prostu zaznaczam konturówką. I no też bez, y, pomalowania błyszczykiem, czyli bez, wiecie, takiego błysku, który odbija to światło, czy bez właśnie konturówki, też wyglądają na, na mniejsze. I oczywiście z rana, kiedy wiecie, tam jest głowa taka odciśnięta od poduszki i tak dalej, twarz odciśnięta od poduszki, no to te usta też wyglądają na, na większe, więc Tak jakby yy, wszystko zależy od tego, w której porze dnia gdzieś tam ją widzicie, czy jestem pomalowana, czy nie, ale tak naprawdę to, to, że widzicie teraz różnicę taką między tym, co było na przykład dwa lata temu, a teraz, jest spowodowane w tym momencie właśnie stricte y, aparatem. Jakie ćwiczenia na większe łydki? Duży mięsień i tłuszcz. Moi drodzy, nie ma ćwiczeń, które spalą tkankę tłuszczową lokalnie z jednej wybranej przez nas partii. Jeśli mamy właśnie łydki, które są problematyczne i w stosunku na przykład do naszych ud wyglądają na większe, wyglądają na bardziej masywne, jest tam więcej tkanki tłuszczowej, to przede wszystkim odpowiednio rozłożona w czasie redukcja i raczej łydki będą jedną z tych partii, która będzie gdzieś tam na samym końcu spadać, więc pewnie tutaj już będziecie czuć się takie yy, bez tłuszczu, a na łydkach jeszcze tej tkanki tłuszczowej trochę zostanie, więc wtedy trzeba uzbroić się w cierpliwość. Natomiast yy, jeśli chodzi o ćwiczenia, to ja bym powiedziała wręcz w drugą stronę, że jeśli chcecie mieć smukłe łydki, to ćwiczeń na łydki bym w ogóle nie robiła. I już Wam mówię dlaczego, ponieważ mięsień, który stymulujemy cały czas chodząc, biegając, trenując siłowo i tak dalej, do tego jeśli dołożymy stricte właśnie ćwiczenia na łydki, to on po prostu będzie się w miarę możliwości rozrastał, będzie się rozbudowywał. Więc jeśli chcecie, żeby te łydki były smukłe, to po prostu zrezygnujcie z ćwiczeń na łydki, postawcie na ujemny bilans energetyczny i starajcie się, moim zdaniem to jest bardzo ważne, właśnie rolować, rozciągać te łydki, ponieważ no, nasze łydki są bardzo mocno pospinane, ponieważ jakby przez cały dzień uczestniczą w naszym ruchu, więc warto je rozluźniać, rozciągać i po prostu w ten sposób podejść. I wydaje mi się, że ten mięsień może też się delikatnie tak jakby mm, rozciągnąć i przez to wyglądać smuklej. Natomiast tkanka tłuszczowa właśnie zlokalizowana na łydkach jest do spalenia tylko i wyłącznie właśnie poprzez ujemny deficyt energetyczny, który będzie odpowiednio rozłożony w czasie, bo taka szybka, skrajna redukcja, taka wiecie, dużo ucinamy kilokalorii yy, od razu, to nie da Wam takich efektów, jakich będziecie chcieli, bo tkanka tłuszczowa i na łydkach, i na udach, i na dolnej części brzucha, najczęściej u kobiet jest tą tkanką tłuszczową, która jest taka dość oporna, więc tutaj potrzeba czasu. Jak Twoja ciąża? Jaki był pierwszy trymestr? Już w jednym z filmików Wam opowiadałam. Mój pierwszy trymestr był po prostu bajkowy, no nie czułam praktycznie nic, że cokolwiek mi dolega, normalnie trenowałam, oczywiście jakby trochę rozsądniej niż yy, wcześniej, czyli jakby trochę mniejszy ciężar, słuchałam mocno swojego organizmu, yy, ale normalnie trenowałam trzy razy w tygodniu, dwa razy w tygodniu pośladki, raz w tygodniu dół, zrezygnowałam z ćwiczeń takich jak hip thrusty, yy, glute bridge, czy wszelkie ćwiczenia, gdzie tutaj właśnie obciążam brzuch, albo kładę się na brzuchu i czymś się obciążam, więc takich ćwiczeń nie robiłam. Natomiast oprócz tego, że czasami brakowało mi, wiecie, yy, tchu, w niektórych momentach, jak na przykład wchodziłam po schodach tak szybko, albo gdzieś musiałam trochę szybciej podejść, no, to nie czułam żadnej tak naprawdę różnicy. Jedyne co, co na przykład ja nie słyszałam, żeby o tym dziewczyny mówiły, to miałam takie bóle tutaj w, dol, w dole brzucha, coś jak przy okresie. Coś takiego, nie było to nic uciążliwego, takiego wiecie, mocno bolącego, że musiałam brać jakieś tabletki i tak dalej, absolutnie nie.
Czułam się bardzo, bardzo dobrze, wręcz wszyscy się dziwili, że ani nie wymiotuję, <laughs> ani nie mam jakichś mdłości i tak dalej. I pojechaliśmy na wakacje i się bardzo obawiałam właśnie, że tam mi się to wydarzy, bo to był pierwszy trymestr. I się bardzo bałam po prostu, że te wszystkie takie negatywne skutki właśnie ciąży tego pierwszego trymestru właśnie tam się skumulują i po prostu spędzę całe wakacje e, siedząc przy toalecie. Ale no nie, było e, bardzo, bardzo, bardzo e, przyjemnie i po prostu życzę każdej e, takiego początku ciąży, bo naprawdę nic mi nie dolegało. Ile teraz przytyłaś? Ostatnio jak patrzyłam, to było gdzieś tak w okolicach siedmiu do ośmiu kilogramów, no to jest tak koniec szóstego, początek siódmego miesiąca, więc jakby gdzieś tam biorąc pod uwagę te widełki wagowe, ile powinnam przybrać, no to to jest taka yy, okej waga. Natomiast ja się jakoś mocno na tym, na tym temacie nie fiksuję, raczej robię to z takiej, z takiej bardziej, bardziej ciekawości, ponieważ to jest taka największa waga, którą <laughs> miałam w moim życiu. Największa waga, którą miałam w moim życiu, to jest sześćdziesiąt dwa i trzy dziesiąte kilograma, natomiast teraz już ważę gdzieś w okolicach właśnie sześćdziesięciu czterech i pół, coś takiego. To jest stan na trzy dni temu, więc nie wiem, ile dzisiaj ważę, dzisiaj się nie ważyłam. Natomiast mi to w ogóle nie przeszkadza, nie czuję w żaden sposób, żeby tych kilogramów mi przybywało i tak jakby jakoś to obciążało mój organizm, mimo tego, że no mówię, ważę najwięcej w moim życiu, ale czuję, że doskwiera mi tutaj coś właśnie w tym momencie tak samo, prawa łopatka, coś po prostu mi tutaj weszło i muszę iść do fizjo, żeby sobie z tym poradzić, więc prawdopodobnie to już są jakieś kwestie związane z tym właśnie, że tutaj trochę tego brzucha jest więcej, ale nie obrywa mi odcinek lędźwiowy, tylko właśnie tutaj coś mi się stało z tą prawą łopatką. Nie wiem, czy to ma w ogóle związek z ciążą, może to w ogóle coś innego na to miało wpływ. Natomiast no, z takich dolegliwości obecnie no to, to jest jedynie to, ale się rozgadałam oczywiście, bo był temat o to, ile przytyłam, więc tak przytyłam o, o około siedem osiem kilogramów obecnie. Masz jakieś zachcianki podczas ciąży albo jedzenie, które uwielbiałaś, a teraz nie? Powiem szczerze, że stricte zachcianek jako takich nie mam, natomiast ym, jedyne, co mi się zmieniło, to to, że jak kiedyś wolałam zjeść coś na słodko, to teraz bardziej wolę zjeść coś na słono. Więc czasami pozwalam po prostu na jakieś słone przekąski typu Lay's Oven Bake, no ale to jest tam raz na, raz na parę dni dosłownie, a tak to po prostu moja dieta wygląda podobnie tak, jak wyglądała. Oczywiście wykluczając te wszystkie produkty, których kobiety w ciąży nie, jeść nie mogą. I też do mojej diety dorzuciłam więcej wołowiny, takie wiecie, raz w tygodniu to jest tak yy, minimalnie, bo wcześniej po prostu z Remem nie jedliśmy praktycznie w ogóle, bo to jest czerwone mięso, natomiast w ciąży zapotrzebowanie na żelazo wzrasta, a wiadomo, że dużo żelaza jest właśnie w czerwonym mięsie, w innych produktach również, natomiast yy, że to moje żelazo jest, jest na takiej granicy, że nie muszę go brać, więc chcę zrobić wszystko, żeby nie, go, go nie brać, bo po operacji serca brałam żelazo i po prostu no to było obrzydliwe. Strasznie się po prostu było tak metaliczny posmak miało i tak dalej. Wiem, że to było dawno, bo było osiem lat temu, więc teraz są inne preparaty, ale mam złe wspomnienia, więc jeżeli da radę <laughs> uniknąć suplementacji żelazem, to ja chcę to zrobić, więc staram się właśnie dietą spróbować chociaż to ogarnąć. Ale oprócz tego, że bardziej poszłam w tak jakby w słone smaki, to w sumie to nic więcej mi się nie zmieniło. Kiedy podjęliście decyzję o dziecku?
Decyzję o dziecku podjęliśmy, yy, ja osobiście, <laughs> jeśli chodzi o mnie, gdzieś na początku tego roku, no tak dobra, w okolicach kwietnia. Natomiast Remo był już, tak powiem, gotowy, dużo, dużo, dużo wcześniej, no ale po prostu nie naciskał na mnie, nie nalegał jakoś tak mocno i tak dalej, tylko po prostu rozmawialiśmy na ten temat, gdzieś po prostu rozmawialiśmy o moich obawach i, i, tak, i tak dalej. No i potem jakoś tak się zdecydowaliśmy, że no dobra, no to spróbujemy. Jeśli teraz no nie wyjdzie, to po prostu na jakiś czas odpuścimy, ponieważ wesele mojej siostry właśnie jest w przyszłym roku w sierpniu i nie chcieli, nie chcieliśmy, <laughs> żeby było tak, że właśnie się zbiegnie to z czasem porodu, więc tutaj tak staraliśmy się to wycyrklować, żeby jeśli się nie uda, dobra, to odpuszczamy i po prostu spróbujemy po, po weselu mojej siostry. Natomiast, że udało się praktycznie od razu, to no tak się stało, jak się stało. Ale tak jak mówię, mega fajne było z Rema strony to, że on po prostu poczekał na to, aż ja będę gotowa, więc to było takie fajne, że mnie w tym wspierał, nie naciskał jakoś mocno i tak dalej, tylko po prostu rozmawialiśmy, bo ja tych obaw naprawdę miałam bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja lubię dzieci bardzo i chyba wydaje mi się, że dzieci też mnie lubią, przynajmniej te, te co mam gdzieś tu w okolicy najbliższej. Ale właśnie mam coś takiego w głowie, że miałam dużo obaw związanych właśnie z tym, jak to będzie, jak to będzie, jeśli właśnie chodzi o stan jakiś tam prawny w Polsce, że no po prostu bałam się bardzo o moje zdrowie i życie. No ogólnie jakby po prostu byłam pełna obaw i razem z Remem po prostu to rozbijaliśmy na takie czynniki pierwsze, rozmawiając. No i uznałam, że dobra, że jak chcę mieć te dzieci, no to jakby lepszego czasu nie będzie, bo te obawy, o których ja mówiłam, zawsze będą. To się nic nie zmieni w tym temacie, <laughs> więc no tak czy siak uznaliśmy, że dobra, spróbujemy. No i jestem mega zadowolona z tego, z tego powodu i jestem mega szczęśliwa. Miałaś kiedyś sylwetkę skinny fat? Jeśli tak, to ile zajęło Ci wyjście z niej? Miałam kiedyś sylwetkę skinny fat, tutaj możecie zobaczyć zdjęcie, jeśli uda mi się znaleźć, tutaj Wam wrzucę. Natomiast to było spowodowane tym, że po prostu nic nie trenowałam. No, ja mam metr siedemdziesiąt, więc powiedzmy, że nawet jedząc po prostu bardzo sypiate jedzenie, bo tak wtedy jadłam, to po prostu, no ta moja sylwetka nie wygląda jakoś, jakoś najgorzej. Natomiast ze sportem nie miałam nic wspólnego, no moja dieta ze zdrową też nie miała nic wspólnego. Chociaż u mnie w domu gdzieś tam zawsze się przewijały, wiecie, warzywa, owoce, w szczególności na przykład jakbyśmy, jak były wakacje, no to pamiętam, że tych warzyw, owoców było bardzo dużo. Natomiast, wiecie, nikt nie zwracał uwagi wtedy na to, żeby białka była odpowiednia ilość w posiłku, żeby były zdrowe tłuszcze i tak dalej, więc po prostu moja dieta była taka, jaka była. <laughs> No i po prostu tak wygląda moja sylwetka, więc ciężko mi trochę stwierdzić, jak mogłaby wyglądać, gdybym w tamtym momencie zaczęła trenować, bo miałam szesnaście lat, piętnaście szesnaście. Natomiast potem jak poszłam na studia i właśnie moja sylwetka wyglądała cały, cały czas podobnie, bo nic, nic nie trenowałam, to y, ta sylwetka zaczęła, zaczęła się zmieniać, więc wydaje mi się, że tak po, po roku ona wygląda naprawdę już bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście to nie wygląda tak jak teraz, że wiecie, ten pośladek był taki większy, y, były mięśnie widoczne, że te plecy były też trochę zbudowane. Y, natomiast wyglądała już całkiem akceptowalnie, już nie była taka typowo skinny fat. Natomiast potem przeszłam w drugą stronę i byłam po prostu totalnie y, chuda, po prostu chuda, bo uznałam, że po prostu jedząc mało kilokalorii, to będę najbardziej fit, <laughs> a mi zależało, zależało przede wszystkim właśnie na tym, żeby mieć kaloryfer na brzuchu. I zauważyłam, że po prostu im mniej jem, ten kaloryfer jest bardziej widoczny. Natomiast to, to po prostu była skóra i kości, no i, i mięśnie wtedy też oczywiście były widoczne. Natomiast potem dokładałam tego jedzenia stopniowo i y, cały czas trenowałam na siłowni, w sumie to już trenuję od dwunastu, prawie od dwunastu lat i po prostu ta sylwetka cały czas się poprawiała, no bo te mięśnie miały się z czego budować, więc yy, po prostu to był taki długi, rozciągnięty w czasie proces, ale po roku te, takiego trenowania i chociaż nawet takiego, wiecie, trochę bezmyślnego, bo to były takie początki, początki, yy, i jedzenia odpowiedniej ilości białka, yy, skupienia się właśnie na yy, w ogóle aktywności fizycznej jakiejkolwiek, yy, wiadomo, trening siłowy będzie najlepszy do tego, żeby, żeby pozbyć się sylwetki skinny fat, yy, to właśnie po roku czasu moja sylwetka wyglądała zdecydowanie inaczej, zdecydowanie lepiej. Czy posiadasz jakieś tatuaże? Jeśli tak, to jakie? Nie posiadam żadnych tatuaży. Kiedyś miałam ochotę sobie zrobić właśnie po operacji. Chciałam sobie zrobić takie tutaj, powiedzmy logo, takie super girl, ale no jednak z tego zrezygnowałam, więc ja jestem osobą, która nie ma <laughs> żadnego tatuażu, więc jeszcze pewnie wszystko przede mną. Nie wiem, czy się na to zdecyduję. Podobają mi się takie malutkie tatuaże, natomiast takiego wielkiego bym sobie, wiecie, jakiegoś rękawa i tak dalej sobie bym sobie nie zrobiła, no bo to nie jest w ogóle w, w moim stylu, bym się chyba z takim czymś źle czuła, ale takie malutkie, wydaje mi się, że yy, czas pokaże, ale wydaje mi się, że bardziej jestem na tak niż na nie. Jak zacząć na siłowni, jeśli chodzi o odchudzanie i modelowanie? Co kupić? Jeśli chodzi o zakupy Twoje, to tak naprawdę skupiałabym się na karnecie na siłownię, no i jakiś wygodny strój to też warto mieć, więc albo masz w domu, albo po prostu warto coś kupić, w czym się będziesz czuła dobrze i komfortowo, bo wiecie, nie ma nic gorszego, jak idziecie na siłownię, gdzie trochę jesteście skrępowane, bo to jest wasz, wasz pierwszy raz na siłowni i jeszcze macie jakieś takie ubranie, które też, też Was krępuje, że tutaj coś, coś Wam wystaje, tutaj obawiacie, że widać celulit i tak dalej. To jeszcze bardziej potęguje takie uczucie, że czujecie się nieswojo, więc ja bym po prostu brała się komfortowo, kupiła karnet na siłownię i jeśli masz możliwość, to jest w ogóle dla mnie najlepsze, co można zrobić, jeśli jest się takim nowicjuszem i ja na przykład, gdybym miała zaczynać teraz od nowa, jakby od zera, to właśnie tak bym zrobiła. Zro- wy- wykupić sobie trzy treningi u trenera personalnego. Ja wiem, że to jest wydatek tam rzędu trzystu do pięciuset złotych, w zależności od tego, jakie ceny mają dobrzy trenerzy w Twojej okolicy, ale wydaje mi się, że to jest warte swojej ceny, ponieważ to zaowocuje w przyszłości, że nie zrobisz sobie krzywdy, będziesz wiedziała, jak trenować, będziesz miała pewność, że trenujesz poprawnie technicznie i też po prostu no, ten trener może Ci ułożyć plan treningowy, więc będziesz wiedziała, co i jak trenować, żeby osiągać jakby szybko swoje cele. A jeśli, to taki tip, jeśli po prostu jakby Tobie szkoda pieniędzy tyle wydać naraz, szkoda Ci właśnie, nie masz, jakby nie, nie, nie jesteś w stanie tyle nazbierać, to poproś właśnie o prezent właśnie na pod choinkę czy na urodziny, właśnie o taki voucher na przykład na trzy treningi u trenera personalnego i naprawdę zobaczysz ogromną różnicę, bo też to, to Ci pozwoli przełamać taką barierę takiego wstydu, trochę takiego właśnie yy, zakłopotania na siłowni i poczujesz się tam po prostu yy, komfortowo. Więc wydaje mi się, że to jest warte każdych pieniędzy, jeśli po prostu chcesz w to iść.
Więc, więc jeśli chodzi o od czego zacząć, to ja bym zaczęła właśnie od tego, a jeśli chciałabyś po prostu zacząć sama, no to dużo filmików na YouTubie, jest bardzo dużo teraz kont i na Instagramie, i na TikToku, i na YouTubie, które po prostu pokazują i omawiają krok po kroku, co zrobić i można to zrobić samemu, można się tego samemu nauczyć i tak dalej. Natomiast jeśli zależy Ci na czasie, jeśli zależy Ci na tym, żeby to zrobić dobrze od samego początku, a nie błądzić, bo ja na przykład byłam taką osobą, tylko to było no dwanaście lat temu, więc też tak powiedzmy takiego wysypu na Instagramie, czy na YouTubie, czy na TikToka, w ogóle wtedy w Polsce nie było jeszcze, no to nie było tak jak teraz jest, więc teraz ten dostęp do informacji jest naprawdę bardzo, bardzo duży. No ale gdzieś tam ja też właśnie robiłam to metodą prób i błędów, szukałam w internecie, chodziłam na jakieś szkolenia, kursy i tak dalej. No i ta, ta droga przez to się wydłuża, jak chcesz to zrobić samodzielnie. Natomiast jeśli zależy, zależy Ci na czasie, to warto po prostu poprosić o pomoc właśnie jakiegoś trenera, do niego się zgłosić, czy do jakiegoś dietetyka i trenera i, i po prostu sobie tak to wszystko zebrać do kupy i na pewno Ci się wiele rozjaśni w głowie i też będziesz wiedziała po prostu, którą drogą iść, żeby to przynosiło takie efekty, jakie chcesz. Chciałabym zacząć działać w nowym roku, wreszcie będę mogła trenować po ciąży. Kiedy się do Ciebie najlepiej zgłosić? Moi drodzy, to jest temat bardzo, bardzo, bardzo ważny i ja Was też zachęcam, jeśli chcecie trenować, czy właśnie redukować od nowego roku i chcielibyście się do mnie zgłosić właśnie po plan żywieniowy i treningowy i chcielibyście po prostu zacząć bez takiego falstartu od nowego roku, czyli na przykład w okolicach trzeciego stycznia, to najlepiej po prostu będzie, jak się zgłosicie po świętach, bo Wy potrzebujecie czasu, żeby uzupełnić formularz, bo na podstawie formularza ja Was poznaję i po prostu mogę tą dietę i te treningi dopasować jak najbardziej do Was. Więc tak naprawdę im bardziej szczegółowo, im bardziej precyzyjnie wypełnicie tą ankietę, to potem nie będzie takiego czegoś, że a jednak nie lubię tego jeszcze, a jednak nie lubię jeszcze tego i w sumie to wolałabym śniadania na słodko, a nie na słono i tak dalej. Więc ja to zawsze proszę, żebyście wpisywali właśnie w formularzu wszystkie takie rzeczy, które pozwolą mi ułożyć dietę taką, wiecie, szytą na miarę dla Was. No i trening tak samo, tak, że jak chcecie osiągnąć jakiś swój cel, no to też warto, żebyście to dobrze opisali i też na przykład jeśli macie jakieś przeciwwskazania, jakieś kontuzje, schorzenia i tak dalej, też warto to opisać dobrze właśnie w tym formularzu. Natomiast jeśli chcecie zacząć właśnie od trzeciego stycznia, wjechać już z dietą, z treningiem, to zgłoście się do mnie po świętach, bo Wy potrzebujecie czasu właśnie na, na uzupełnienie tej ankiety, a ja potrzebuję czasu tak cztery dni robocze, żeby rozpisać Wam te plany. Więc jeśli chcecie wystartować właśnie z nowym rokiem, to lepiej się zgłosić właśnie po świętach, na przykład dwudziestego siódmego grudnia i po prostu wtedy możemy sobie na spokojnie zacząć działać i macie pewność, że po prostu te plany będziecie mieć na czas i nie będzie żadnego falstartu. Czy istnieje możliwość zakupu pakietu dla par, kiedy lubi się całkowicie inne produkty? No i pamiętam, że ostatnio jeszcze było pytanie, czy kiedy ma się inne cele sylwetkowe. Tak, moi drodzy, pakiet dla par jest to pakiet dla dwóch osób, które po prostu chcą osiągnąć dany cel razem. I na przykład, niezależnie od tego, czy jedna osoba ma cel, jakim jest budowanie masy, a druga osoba ma cel, jakim jest redukcja e, kilogramów, jedna osoba może chcieć trenować w domu, druga chce, może chcieć trenować na siłowni, niezależnie od tego, czy jesteście właśnie parą mężczyzna, kobieta, czy, czy jesteście parą na przykład dwie siostry, czy jesteście parą na przykład dwie koleżanki, dwie przyjaciółki, mama z córką, e, jakakolwiek para, po prostu chodzi o dwie osoby, które chcą osiągnąć jakby dany cel razem, to możecie po prostu wybrać ten pakiet dla par. On się najbardziej opłaca, ponieważ on jest najkorzystniejszy cenowo. Jeśli się zrzucacie na to, to zobaczcie, że w przeliczeniu na jeden miesiąc na jedną osobę wychodzi zdecydowanie taniej niż pakiet dla jednej osoby. Więc jeśli wiecie, że na przykład wasza przyjaciółka czy wasza mama ma właśnie taki cel od nowego roku, to warto może ją tam gdzieś wziąć pod pachę i spróbować właśnie z nią ten pakiet wykupić, bo naprawdę to się opłaca. I ja też wiem, że wtedy jak są dwie osoby i ja Was weryfikuję powiedzmy z Waszych działań, z Waszych raportów, to też wiem, że takim, dwóm, takim osobom jest dużo łatwiej właśnie się trzymać tej diety, bo się motywują wzajemnie, bo jak wiedzą, że tamta osoba ciśnie, idzie na trening, yy, zrobiła zakupy, ugotowała właśnie jedzenie z jadłospisu, no to tamtej drugiej osobie będzie trochę głupio nie pójść na trening, trochę głupio będzie jej odpuścić, bo ona będzie wiedziała, że tamta druga osoba cały czas działa i że będzie mieć fajne efekty, więc jest takie wzajemne nakręcanie się i napędzanie. No i wiadomo, że to też jakby trochę i łączy te osoby, yy, więc jeśli to jest para, to też bardzo fajnie się wspierają, no i też jeśli to nie jest para, która mieszka ze sobą, to też yy, właśnie, yy, no też to fajnie działa właśnie tą relację. Jeśli chodzi o posiłki, tutaj tak naprawdę zależy wszystko od Was. Możecie mieć posiłki całkowicie inne. Możecie mieć posiłki wszystkie takie same dla ułatwienia właśnie gotowania, robienia zakupów, jeśli mieszkacie razem, a możecie mieć posiłki różne i na przykład tylko posiłki obiadowe będą takie same, żeby Wam ułatwić właśnie gotowanie tych obiadów. Więc tutaj wszystko zależy tak naprawdę od Was, ja to dopasowuję indywidualnie do każdej z par, każdej z osób osobno. Kolejne pytanie. Czy kroki robione w domu, nie na bieżni, tak samo liczą się jak na dworze? Tak, jak najbardziej tak. To jest po prostu krok, to krok, więc nie ma znaczenia, czy po prostu sprzątasz w domu, czy odkurzasz, czy właśnie bawisz się z dziećmi w domu i tak dalej, czy po prostu spacerujesz dookoła gdzieś w parku, to te kroki liczą się dokładnie tak samo, bo nasz organizm po prostu wykonuje tyle samo pracy, żeby chodzić po domu, co żeby chodzić właśnie po dworze, więc jak najbardziej te kroki liczą się tak samo. Moja mama na przykład potrafi, sprzątając dom, który u moich rodziców jest dość duży, zrobić w ciągu dnia trzynaście tysięcy kroków, więc te kroki liczą się tak samo, jak ona by po prostu poszła na spacer i zrobiłaby trzynaście tysięcy kroków na spacerze. Czy układasz dietę i ćwiczenia dla kobiet w ciąży? Tak, jak najbardziej, natomiast y, pierwsza podstawowa rzecz to musimy mieć zielone światło właśnie od lekarza, więc jeśli mamy zielone światło od lekarza, jeśli chodzi o y, treningi w ciąży, jeśli mamy jakieś inne zalecenia właśnie od lekarza y, dotyczące właśnie treningu w ciąży, to również ja to wszystko uwzględniam i dopasowuję właśnie trening do Twojego obecnego stanu, do Twojego samopoczucia i dietę tak samo, co jest niesamowicie istotne, ponieważ jakby tutaj dieta jest kluczowa, ponieważ na początku ciąży dostajemy masę informacji odnośnie tego, czego nie wolno jeść, na co zwrócić uwagę i tak dalej, żeby po prostu nasze dziecko było bezpieczne, żeby nie zrobić sobie krzywdy, żeby dziecku nie zrobić krzywdy, żeby ta ciąża, żeby tą ciążę utrzymać, żeby czasami nie mieć jakiejś toksoplazmozy, żeby nie mieć właśnie różnego rodzaju jakichś zatruć i tak dalej, które są bardzo, bardzo szkodliwe i dla mamy, i dla dziecka.
Więc jak najbardziej tak. Natomiast mówię, warto, żebyś, żebyś przed takim zgłoszeniem się do mnie miała zielone światło od swojego lekarza, żebyśmy po prostu mogły już dalej zacząć działać. I ja zawsze zachęcam dziewczyny w ciąży, żeby sobie robiły taką autoregulację tego treningu, żeby też starały się siebie słuchać, swojego organizmu, żeby też na siłę nie trenowały się, nie czuły się, jeśli nie czują się dobrze, jeśli czują się zmęczone, mają jakieś gorsze samopoczucie i tak dalej, to żeby po prostu na siłę nie starały się robić tego treningu i też żeby zwracały uwagę właśnie na tętno podczas wysiłku i też żeby zwracały uwagę na, to, na swoje samopoczucie właśnie podczas treningu, po treningu, no i też przede wszystkim przed treningiem po prostu. Co to za aparat? Aparat, który mam, jest to aparat ortodontyczny stały, estetyczny i on po prostu ma takie przejrzyste zameczki, więc dlatego z daleka może tego tak mocno nie widać, na żywo to pewnie widać dużo bardziej niż właśnie tutaj w, w kamerze. I do tego mam takie jasno-różowe gumeczki, których też nie widać, więc jak mówię, no to pewnie ten aparat jakby jest dużo mniej widoczny niż taki, wiecie, zwykły metalowy aparat. Jestem z niego mega zadowolona i obecnie właśnie współpracuję z Estetic, stomatologia, i tam właśnie założy, założyliśmy ten aparat ze względu na to, że miałam z jednej strony właśnie zgryz krzyżowy, więc jeśli szukacie miejsca godnego polecenia, w którym będzie dużo profesjonalistów, którzy po prostu zadbają o Wasze zęby, o Wasz uśmiech i będziecie czuć się tacy zaopiekowani, to ja ze szczerego serca Wam polecam właśnie tą miejscówkę. Moja mama również u nich robiła swoje zęby za moją namową i ma no przepiękne zęby. Ja się nie, nie mogę doczekać, aż sama będę mieć takie ładne zęby, jak ona po prostu ma zęby jak z okładki, bo zrobiła właśnie u nich bonding, uzupełnili jej tam szyjki, ściągnęli kamień, zrobili wybielanie i tak dalej, więc te zęby ma po prostu perfekcyjnie do, dopracowane, więc ja czekam, aż efekt u mnie <laughs> będzie taki sam, no pewnie to będzie za parę miesięcy, aż ściągniemy aparat i potem zobaczymy, które tam zęby trzeba właśnie gdzieś tam uzupełnić i trochę je nadbudować. Pytanie o steper. Jak często i jak długo wykonywać ćwiczenia na steperze? Steper, moi drodzy, ja traktuję jako formę takiego cardio, jako formę takich aerobów. No i po prostu robię sobie trzydzieści czterdzieści minut, jak byłam na redukcji, robiłam nawet sześćdziesiąt minut, po prostu na czczo, z rana, żeby mieć to, wiecie, tą aktywność taką właśnie w postaci cardio, aerobów odhaczoną. Teraz ciągle również wykonuję na steperze, tylko wiecie, już nie robię tak mocno, tak się nie, nie wczuwam w ten ruch. Ten ruch jest trochę krótszy, no i też staram się tak, wiesz, wiecie, mocno tak nie męczyć, też tak robię do dwudziestu do trzydziestu minut. I to tak naprawdę jak często i jak długo zależy od tego, jaki masz cel. Jeśli Twoim celem jest redukcja, to tak jak powiedziałam na samym początku, można sobie tak jakby tym ćwiczeniem na steperze właśnie regulować ten Wasz deficyt, czyli im więcej ćwiczycie na steperze, czyli czterdzieści minut zaczynacie, potem w miarę upływu czasu zwiększacie do sześćdziesięciu minut na przykład, to te efekty będą większe, bo ta redukcja będzie Wam, bo ten deficyt będzie się pogłębiał, bo będziecie przepalać na tym steperze więcej kilokalorii. Natomiast sam steper nie daje żadnych efektów w postaci, nie wiem, wysmuklenia nóg, czy szczuplejszych ud, czy podniesienia pośladków i tak dalej. On po prostu działa jako forma przepalania kilokalorii, taka sama jak właśnie chodzenie pod górę na, na bieżni, chodzenie właśnie po schodach, tych takich na, na siłowni, orbitrek, rowerek i tak dalej.
Tylko po prostu jest inna forma. Ja bardzo lubię steperek, ponieważ on jest malutki, mogę go włożyć, wiecie, pod kanapę wsunąć i go nie widać. Natomiast jak miałam rowerek w mieszkaniu, to po prostu był cały czas w salonie. Denerwowało mnie po prostu to, że wchodzę do salonu i widzę ten rower, tylko wyłącznie ten rower. Chociaż u nas dużo osób, na przykład jak przychodziło, przychodziło na jakieś, powiedzmy, imprezki i tak dalej, sobie siadali na tym rowerku i sobie pedałowali, więc może to były też jakieś takie, więc może to też była jakaś taka forma zachęcania innych do aktywności fizycznej. Natomiast no, steper jest fajny, bo jest mały, poręczny, natomiast tak samo się sprawdzi Wam, na przykład bieżnia taka do domu, na której możecie chodzić, czy jeśli macie więcej miejsca, no to właśnie rowerek, orbitrek i tak dalej. Więc to jest po prostu forma przepalenia kilokalorii, która się przydaje właśnie albo do poprawy naszej kondycji, naszej wydolności, albo jeśli celem jest redukcja sama w sobie, no to pozwoli Wam przepalić więcej kilokalorii, jeśli będziecie tego cardio, tych aerobów na tym steperze wykonywać więcej. Więc ja to tak traktuję. Ostatnie pytanie, czy mamy już wybrane imię dla Dzidzi? I czy ogłosimy płeć? Tak jak mówiłam Wam na moim Instagramie, na pewno zdradzimy Wam, jaka to płeć, pewnie jeszcze w grudniu. I imię mamy praktycznie wybrane, natomiast no jeszcze to nie jest takie, wiecie, klepnięte, podpisane, więc pewnie jak zobaczymy, jak się Dzidzia urodzi, no to wtedy zobaczymy, czy to imię właśnie do, do niej pasuje. I wtedy tak naprawdę wszystko się zweryfikuje, czy właśnie to imię, które myślimy, że jest dla nas ok, które nam się podoba, które też podoba się większości naszej rodziny, czy właśnie ono zostanie, czy jednak będziemy coś innego szukać. I to, moi drodzy, było na tyle. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną przez cały rok. Dziękuję Wam za każdą jedną subskrypcję, dziękuję Wam za dzisiejszy filmik. To był taki filmik, wiecie, stricte no, o mnie. Trochę było Waszych pytań o jakieś żywienie, o treningi i tak dalej. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągnęliście dla siebie. Ja jak zwykle zapraszam Was na mojego Instagrama, tutaj Wam się wyświetli. Jeśli macie jakieś pytanka, to śmiało wbijajcie właśnie tam, bo ja tam raz w tygodniu minimalnie robię Q and A. Tutaj macie linka do naszej strony. Jeśli chcielibyście właśnie zacząć z nami współpracować od stycznia, od nowego roku, to śmiało wbijajcie właśnie tam, tam macie różnego rodzaju opcje współpracy indywidualnej z zakresu diety i treningu dla kobiet, dla mężczyzn i dla par. Jeśli wiecie, jaki produkt wybrać, to tutaj w tym miejscu dokładnie, jak sobie zejdziecie na dół, jest taki wielki napis quiz i tutaj możecie sobie rozwiązać quiz, który pozwoli Wam dobrać produkt właśnie do Waszego celu. Jeśli oczywiście e, macie jeszcze jakieś inne pytania, to śmiało piszcie najlepiej do mnie na maila, bo tam nigdy mi to nie zginie, na maile zawsze odpisuję, na Instagramie czasami te wiadomości wpadają do różnych skrzyneczek, do różnych tych folderów i po prostu potem mi ciężko czasami to odszukać. A więc, moi drodzy, na koniec raz jeszcze wesołych świąt, życzę Wam cudownego czasu spędzonego z rodziną, w gronie najbliższych, żebyście te święta spędzili tak, jak tego chcecie i tak, jak lubicie, żebyście nie mieli żadnych wyrzutów sumienia odnośnie tego, co zjedliście i ile zjedliście i żebyście w nowy rok weszli z nową energią, zmotywowani, uśmiechnięci, wypoczęci i żebyście wierzyli w Wasze możliwości i żebyście po prostu byli szczęśliwi i czuli się spełnieni. Tego Wam i sobie życzę i do zobaczenia w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Pa, pa!